Witajcie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Gothic. W tym odcinku wracamy wreszcie do nowego obozu.
To się już więcej nie powtórzy.
Mam już dość.
Na szczęście. Bogu dziękować. Mm. No. Nie śniący ma was w swojej opiece, a i tak was nie lubię. <clears throat> No, okej.
W dzisiejszym...
Okay.
Kolejny dzień i znowu to samo.
Chciałbym być w świątyni śniącego, chociaż świątynia śniącego jest dość, jakby to powiedzieć, wkurzająca. I nie do końca pamiętam, co tam trzeba zrobić.
Myślałem, że to się skończyło już dawno.
Zawsze,
No, ale powinniśmy dać radę. Mam nadzieję. Ja to dopiero mam
Musisz
zawsze to
trzeci rozdział.
uważać na to, co
samo.
Połowa gry. No, już ponad połowa, bo zaraz będzie czwarty. I zacznijmy w sumie tylko przygotowania do wyruszenia w poszukiwaniu Korkaloma i Świątyni Śniącego. O, i w piątym rozdziale się wybieramy do Świątyni Śniącego i szósty rozdział polega na wykończeniu Śniącego. No, to jest taka, takie streszczenie tego, co będzie się działo. Powinno nam to zająć może z dwadzieścia trzydzieści jeszcze odcinków. Może dwadzieścia. Jakbym nie miał limitu, to by to zajęło pewnie, zmieścił się w dziesięciu, ale... Cóż by poradzić na to. Tak to jest. O, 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 o. Co to za lagecy mi tu są? A. No i tak Gothic jakby tak porównać fabularnie teraz do innych gier, to to jednak stare gry mają w stosunku do tych nowszych są lepsze. Nie, że pod względem graficznym, chociaż niektóre nawet grafiką nie grzeszą, a pod samym względem fabularnym i ogółem taki, wiecie, taki ogół... Matko. Mm. O, brakuje mi słowa. No właśnie pod względem fabularnym i pff, takim gameplay taki sam w sobie może nie jest zaraz taki wielce, wiecie, fajny, ale większość starych gier właśnie lepsza od tych teraz nowych, bo te nowe to tam polega, y, większość polega na grafice tylko, żeby była jak najładniejsza grafika, nic poza tym w sumie. No. Na to jest teraz wszystko postawione. Dobra, w każdym razie teraz chyba będziemy mogli zostać najemnikami w służbie Lee. A, nie ogółem fajnie. Powinno być. Czekaj. Aha, ja miałem iść do Dextera. Aj.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Moment. Idziemy do Dextera pierw. Szybko, szybko, szybko.
Nie mój problem.
Go, go, go.
Był czas, kiedy takie sprawy załatwiano inaczej.
To się już więcej nie powtórzy.
Dobre. Dexter, Dexter, Dexter jeden.
W dzisiejszych czasach to nie można polegać, od co?
Ale nie chciałbym być w jego skórze.
Mam dla ciebie recepturę, o którą prosiłeś.
No i trzysta pięćdziesiąt expa.
To świetnie!
Nie powinien wszystko.
Pokaż ją!
To się już nie powtórzy. Skończ tę paplaninę, co?
Znakomicie! Teraz sam będę mógł wytwarzać napój uzdrawiający.
Dobrze.
Równy z ciebie chłop.
Lepiej się w nic nie pakować.
Wspomnę o tobie, Diego.
Zawsze.
Weź to!
Tego to już nie potrzebuję.
W nagrodę.
To się już nie powtórzy.
Dobra. Mm.
Myślałem, że to się skończyło już dawno.
Teraz idziemy do Kawalorna po strzały i łuk jakiś porządny.
W dzisiejszych czasach.
W ogóle ile mamy zręczności? Zręczności. dwadzieścia jeden. siedemdziesiąt punktów umiejętności. No.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
To pójdźmy może sobie w eksperta w broni jednoręcznej. Nie, nie, kurde. Ale coś w broni jednoręcznej by się przydało wyuczyć, prawda?
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Mm.
Nie pakować.
Tak do dwudziestu procent. Hmm?
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
dwadzieścia procent to by było... No, chyba z dwadzieścia punktów umiejętności.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Bladwin. No i tak zrobimy, wiecie co, bo to na, na najbliżej jest sensu. Mm, poza tym nie widzę sensu, że właśnie coś ten... Nie! Tylko nie on.
Hej, kolego, nowy? <laughs> Chyba cię jeszcze tu nie widziałem.
Nie lubię.
Przyłączę się do ciebie na chwilę, <laughs> jeśli nie masz nic przeciwko. Przyda ci się, przyjaciel.
Spadaj.
Oho, nie jesteśmy w humorze, co? Lepiej będzie, jak pójdę z tobą.
Lepiej będzie, jak zdechniesz.
Powiedz, dokąd idziemy. A może to niespodzianka? <laughs> Uwielbiam niespodzianki.
Surprise!
Bez paniki, facet ma dość.
Nikt cię tu nie lubi. Szczególnie ja. Dzięki za bryłki. No teraz idziemy do Skatiego. Skati, Skati? Nie, Skati, chyba Skati. Po tych ich popieprzonych imionach. Okej. Okay. Chciałem obstawić walkę z zamysłem szkoleniem wojowników.
Zajmujesz się również szkoleniem wojowników?
Nie.
Tak, ale nie za darmo. Jak chcesz.
Dobra, to to już wiemy akurat. Broń jednoręczna. Poziom drugi, sto pięćdziesiąt dwadzieścia punktów umiejętności.
Naucz mnie sprawniej posługiwać się jednoręczną bronią.
Dobrze, podstawy już znasz.
Ta bryłki to to wiecie.
Nieznaczne opuszczenie broni zwiększy siłę twojego pierwszego ciosu. Musisz wykorzystać siłę bezwładności, pamiętasz? Świetnie. Teraz nauczysz się lepiej balansować ciałem. Po zadaniu dwóch ciosów wykonaj obrót. To powinno zmylić twojego przeciwnika i pozwolić ci wyjść na dobrą pozycję do następnego ataku. Wtedy wyprowadź następne cięcie z prawej strony. I znowu do przodu. Pamiętaj, trening czyni mistrza, więc najlepiej weź się od razu do roboty.
Mhm. Świetnie.
Czekajcie, a mamy dziesięć procent mistrz. <laughs> Świetnie. Tak. Okej, ale jako, że mamy mistrza, no to mamy już jako tako lepszy, lepszy poziom w walce. A my kontynuujemy chód. To czuję, że będziemy cały odcinek szli do tego
Pogadajmy lepiej.
Niektórzy nigdy się...
zaradnego nowego obozu. <laughs> Nie no, świetnie.
Nie chciałbym być te...
To nie mój problem.
Może.
Ogólnie tak.
To się chyba nigdy.
Będzie się działo. Bum. To nie mówiłem, po drodze odwiedzimy Kawalorna. Yy, kupimy od niego strzały i łuk. I sprzedamy śmieci. No i oczywiście zabryłki. Albo handel wymienny. I ścierwojad. W mordę chcesz? A giń tam. Umrzyj. No widzicie, ścierwojad nawet pada na trzy strzały. Ten łuk jest co najmniej słaby. O, w Gothic, o, Gothic dwójka, Gothic dwójka. Wszystko jak tak chodzę, to mi się z Gothiciem dwójką kojarzy. Ty co, tu jeszcze świat? Stal może. <laughs> Okej. Nie, to nie było wcale śmieszne. <laughs> Wiem, wiem. Jestem taki drętwy. Oh yeah. Okej, kawalorn. Przestań jeść tam mięso, bo to tak niekulturalnie.
Co tu robisz?
Jestem myśliwym. Poluję głównie na ścierwojady.
O, ja poluję głównie na... na ludzi. Ale ty masz ryj, Boże święty. Myśl, rozmyślałeś kiedyś nad pójściem do... O, na operację plastyczną? Tak wiesz. Odpłatnie mogę ci tak oklepać trochę buźkę. Okej, masz minut trzy, osiem, osiem, gdzie mogę zrobić łuk?
Gdzie mogę zdobyć łuk?
Tutaj. Sprzedaję najwspanialsze łuki w całym starym obozie.
Ojej. Wzruszające.
Pokaż mi swoje towary.
Pokaż, pokaż. Nie mówię, że nie, przecież nie. Nie? <laughs> Okej, trzysta strzał. Mm. Okej, ten łuk sobie kupimy. Sprzedam ci wszystko, czego nie potrzebuję, czyli to, to, to. Wow. dwieście. To, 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 to. Psz. One hour later. Oh. Szybciej to przyszło. Okej. Mm, wywalamy te wszystkie śmieci. Opałka wrzoda. Uuu. Tutaj trochę strzał mamy. <laughs> Trochę. Nie, no, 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 no. Nie, nie, nie. Odej to. To nie twoje. Amulet magii. Bonus mana. O nie, to go trzeba założyć. Nie, czekajcie. Mam jakiś amulet na sobie? Mm.
Bonus do siły. O, to ten będzie lepszy. Ten będzie lepszy. Ten można sprzedać za tysiąc. On jest, czyli Z, amulet kuriera, bonus P Z. Wszystkie jest mam pozakładane pierścienie, więc na pewno nie będę... O, bonus do siły dziesięć. O, ładnie, ładnie. To on jest chyba lepszy niż ten, co mam. <laughs> Eee, spójrzmy, weźmy sobie bryłki rudy od niego teraz. Całą resztę to bryłki rudy weźmiemy. Mhm. Według mnie chyba najciekawszymi questami w tej grze to będzie zdobywanie kamieni ogniskowych. Będzie się, no, dość fajnie działo. Parę rzeczy będzie się działo.
Możesz mnie nauczyć czegoś o myślistwie?
Nie.
To zależy tylko od tego, co chciałbyś wiedzieć.
Dobrze. Mm, łuk, poziom pierwszy.
Możesz mnie nauczyć, jak sprawniej posługiwać się łukiem?
Jako początkujący powinieneś zawsze pamiętać, że skuteczność strzelania z łuku zależy przede wszystkim od przyjętej postawy. Rozstaw stopy szeroko, ramiona unieś na tę samą wysokość, wstrzymaj oddech i strzelaj. Jeśli uda ci się trafić w szczególnie wrażliwe punkty ciała ofiary, nie będzie potrzeby oddawania drugiego strzału. Oczywiście początkujący strzelcy mogą tylko pomarzyć o trafieniu w czuły punkt, ale jeśli zastosujesz się do moich wskazówek, możesz liczyć na więcej trafień w cel.
Tak. No, więcej się u niego nie wyuczymy. W ogóle co ma tak rozdziawiony ryj? Jakby matkę swoją <laughs> zobaczył. Czymś nie wiem? <laughs> Czekajcie, tu mamy kretoszczury. Oczywiście, że ich pieprzymy. Czemu by nie? Okej, doors. Ach, potrzebujemy klucza. No, crap. No cóż. Trudno się mówi. Biegnie się dalej. Wytrychów tak mam dość, więc... Dobrze, musimy w tym odcinku dojść do tego zasranego nowego obozu. No, ścierwa jak. O ty chamie, ty. Nie my, ty, ty. Niedobry ty, ty, ty. Zapewne w następnym odcinku będziemy coś tam robić w nowym obozie. Nie wiem jeszcze co, ale... Idziemy. Szybko, szybko, szybko. Teraz tutaj, tutaj, tu. Między ścierwojady. <laughs> mm, tu. Widzicie, żeby jak najszybciej. Tu. Wow, twardzień trzeba wziąć. Jest bardzo przydatny. Hop, hop.
Hop. Aha. dwanaście dwadzieścia pięć. Szybko, szybko. Tylko dwie i pół minuty. Hop. Hop. Hop.
To nie mój problem.
O. Dawaj, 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 dawaj. W czwartym rozdziale chyba będziemy mogli dołączyć do magów wody, jak przyniesiemy im te wszystkie kamienie ogniskujące.
Tak długo jak...
Nie pamiętam, jak to jest dokładnie, ale coś takiego. <laughs>
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
mm, no. Okej. Okay. Raz jeszcze.
Hej, jesteś tu nowy, nie? Potrzebuję kogoś, kto zaniesie wodę naszym zbieraczom ryżu. W ten sposób od razu poznasz kilku ludzi. Zainteresowany?
A ja ci mogę dać mały w... Ym, no ten, no każdy wie, o co chodzi. Yy, no więc za, zainteresowany? Może innym razem.
Może innym razem.
Innym razem mogę cię już nie potrzebować. Zdecyduj się, chcesz mi pomóc, czy nie?
Nie.
Sam sobie noś tę wodę.
Tak się nie traktuje przyjaciół. Widzę, że muszę nauczyć cię dobrych manier.
Oj, pożałujesz tego, chłopie. O, Gorn.
No i po walce.
I ten dziad co se.
No i po walce.
Boże kochani. Ej, Gorn, a ja, ale ja nie!
Niezła walka, ale ciut za krótka.
Sam jesteś sobie winien. Następnym razem wylądujesz w piachu.
Za co? Uff, nie okradł mnie. <laughs> Ale ja też ich nie okradnę. Szlak by cię, Gorn, trafił. Zasłużyli sobie na to. Hmm. Ech. Chlej tam ryżówkę. Dobra, Gorn.
Ach, to ty, mój przyjaciel z obozu na bagnie Lester doniósł mi o twoich dokonaniach. Jak na kogoś, kto jest tu od niedawna, zaszedłeś całkiem
Dobra, to w następnym odcinku, tak więc oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie.